Druhu zastępowy. Jakie jest harcerstwo? Harcerstwo jest łatwe i proste. Dlaczego? No bo harcerstwo to gra. A żeby dobrze grać w jakąś grę, trzeba znać jej zasady, trzeba umieć znać poruszenia, zadania, które trzeba wykonywać, znać tajemnice, które kryją się w ramach każdej gry. Harcerstwo to gra jako podręcznik ma być taką podpowiedzią, jakie zasady obowiązują, co trzeba wiedzieć, co trzeba umieć, żeby jak najlepiej w tą grę grać. Dlatego ją polecam.